I główne ubytki zostały zaszpachlowane oraz zeszlifowane właśnie przed chwileczką. Tutaj był taki sęk, który wypadał. Tutaj po całości takie leciutkie pęknięcia. Bardzo ładnie się to teraz prezentuje. Tutaj też jakiś taki przerost był, czy jak to się nazywa. O. Tak to się będzie prezentować. Fajnie. No tak ten blat wygląda. On będzie bejcowany na jakiś ciemny kolor. Wybór pewnie padnie na coś w rodzaju orzecha amerykańskiego, ale to już na końcu będę o tym decydował. Tak to teraz wygląda. Pozdrawiam.